Szanowni i mili widzowie, dzisiaj na kanale Patataj chciałem Państwu pokazać pojemnik na jajka piętrowy za niecałe 30 zł. Wygląda on dokładnie tak. W paczce, która przyjdzie, jest właśnie pojemnik na jajka, jest pochylnia oraz jest pokrywka. Jak to, mili Państwo, funkcjonuje? Wkładamy sobie jajka do tego pojemnika po kolei. Mamy tutaj duże jajka, podejrzewam, że mniejszych się zmieści troszeczkę więcej. Zaraz sprawdzimy, ile faktycznie wejdzie. Są to jajka z wolnego wybiegu oczywiście. Proszę zobaczyć, na dół do tego pojemnika weszło nam 2, 4, 6, 7 jajek. Teraz, mili widzowie, montujemy naszą pochylnię. W bardzo prosty sposób. Dociskamy odpowiednio, żeby było wszystko równo. A i tu nam troszeczkę nie wyszło. Teraz jest równo. I dokładamy kolejne jajka z góry. Proszę zobaczyć, tu jest właśnie taka przelotka, która pozwoli na to, aby jajko zeszło na dół z wyższego poziomu. I na górze, drodzy widzowie, mieści się nam 6 jajek, na siódme już nie bardzo wejdzie. Teraz mamy na górze taką pokrywkę. Proszę zobaczyć. Jest to pudełko, żeby zajęło nam mniej miejsca w lodówce. Widzą Państwo, szerokość jest odrobinę węższa niż standardowe pudełko. I teraz jak wyciągamy nasze jajka. Tutaj jajeczko sobie wyciągamy i następne sobie zjeżdżają niżej. Jeżeli by się zdarzyło tak, że któreś się na przykład zaklinowało, to z boku można sobie spokojnie, proszę Państwa, je przesunąć. Proszę zobaczyć. Wyciągamy kolejne jajko i I następne powinny zjechać na dół. Prawdopodobnie w kraju producenta te jajka są może troszeczkę mniejsze i łatwiej zjeżdżają, ale można powiedzieć, że jest to dosyć ciekawy pojemnik. Niestety, jak Państwo widzą, trzeba jednak to przesuwać ręcznie. Przynajmniej jeżeli są jeszcze tak daleko i na górnym poziomie. Sprawdzimy jeszcze, czy którekolwiek się stukło przez to przesuwanie. Na razie, jak Państwo widzą, wszystkie jajka są w całości. Ani jedno się nie potukło. Trzeba sprawdzić z mniejszymi jajkami, czy też się to będzie odrobinkę przycinać. W każdym razie, jak Państwo widzą, nawet w przypadku przycięcia można z boku sobie to jajeczko przesunąć i wyciągnąć, żeby pojemnik umyć. Bardzo łatwo ściągamy pokrywkę, ściągamy pochylnie i możemy spokojnie sobie taki pojemnik umyć. Mam nadzieję, że materiał troszeczkę Państwa zainteresował i jak zwykle serdecznie zapraszam do oglądania kanału Patataj.